Siemanko, ja jestem Kondzio, to są pierwsze w tym roku waperskie newsy. Witam, witam, witam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Słuchajcie, nowy rok, nowy waperski kwadrans. W tym roku będzie to wyglądało tak, że w poniedziałki o osiemnastej będę ja z informacjami ze świata vape. W środę razem z Tomkiem zrecenzujemy coś ciekawego, coś fajnego, coś nowego, a w piątek również o osiemnastej Tomek sam będzie rozmawiał o technikaliach wszystkich, co związane z waperesami, grzałkami, watami, bawełnami, co tam jeszcze? Ze wszystkim, słuchajcie, technikalia, technikalia, będą też pytania od widzów, także Tomuś w piątek solo. A dzisiaj pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co najważniejsze i najświeższe w świecie vape. Pamiętajcie także, mam naszą własną grupę na Facebooku, Kwadrans Ekipa. Zapraszam gorąco oraz przypominam, że kanał jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dobra, teraz przejdźmy do newsów i zacznijmy tak. Smur Technology, firma matka marki Vaporesso, jako pierwsze przedsiębiorstwo branży vape w Chinach uzyskała prestiżowy certyfikat A E O Advanced Certificate. Ten certyfikat to swego rodzaju przepustka V I P dla przedsiębiorstw prowadzących handel globalny. Jej największą zaletą jest o wiele krótszy czas kontroli celnych w ponad czterdziestu krajach. Smur poświęciło aż dwa lata na to, by uzyskać ten certyfikat. Nie jest to łatwe zadanie. Tylko zero przecinek dwadzieścia dwa procent przedsiębiorstw zarejestrowanych w Chinach może pochwalić się tym osiągnięciem. Nie ma co, gratulujemy. Padną wszystkie polskie legalne firmy z branży. Przetrwają jedynie międzynarodowi giganci. Apeluje do premiera Morawieckiego Stowarzyszenie Obrony Praw Przedsiębiorców. Wprowadzenie tak wysokiej akcyzy na wszystkie płyny do papierosów to sprawa poważna, słuchajcie. My, waperzy, trzęsiemy portkami, bo w maju ceny na półkach będą znacznie wyższe. Przedsiębiorstwa także mają swoje obawy i branża mówi jednym głosem. Nasze firmy i stworzone przez nas miejsca pracy zostaną zniszczone w trakcie kilku miesięcy, jeśli obowiązujące przepisy dotyczące podatku akcyzowego zostaną utrzymane. Od samego początku to nie sama akcyza jest jednak problemem. Jest ona jak najbardziej potrzebna branży. Problemem jest jej stawka, która była obliczana w dwa tysiące siedemnastym roku i jak mówi Szymon Parulski, doradca podatkowy w kancelarii Parulski Wspólnicy, przeprowadzona wtedy analiza zakładała, że branża vape w Polsce jest o wiele, wiele większa niż to realnie miało miejsce. Przedsiębiorcy obawiają się tego, co na dziewięćdziesiąt procent się wydarzy. Podwyżki cen spowodują to, że część waperów zacznie mieszać własne płyny z produktów nieobjętych akcyzą, a kolejna część będzie zaopatrzać się w importowane z zagranicy płyny. Bo żaden z naszych sąsiadów nie obłożył akcyzą płynów do E N, więc deal jest całkiem niezły. Te dwa scenariusze powodują realne zagrożenie dla waperów w Polsce. Po pierwsze, nie zawsze składniki kupowane poza vape shopami nadają się do wapowania i mogą poważnie zaszkodzić. A dwa, na pewno znajdą się cwaniaki, którzy będą sprowadzać płyny z zagranicy, a ich jakość może wołać o pomstę do nieba.
Rząd, wprowadzając akcyzę, oczywiście argumentuje to właśnie dbaniem o zdrowie obywateli, w szczególności tych młodszych, a zanosi się na to, że nowa danina będzie miała zupełnie odwrotny skutek. Podsumowując, super, że Stowarzyszenie Stop aktywnie zajmuje się tematem i zwraca uwagę rządowi, jakie szkody może wyrządzić ta niedorzecznie wysoka akcyza nie tylko samym przedsiębiorcom, ale też konsumentom. Zaraz po świętach dwudziestego ósmego grudnia Rzecznik Praw Dziecka odpala raport. dwadzieścia trzy procent nastolatków w wieku szesnaście dziewiętnaście lat pali e-papierosy. Na oficjalnej stronie R P D czytamy: co czwarty nastolatek pali e-papierosy. Ponad połowa z palących robi to praktycznie codziennie, głównie dla rozrywki i odstresowania. Co czwarty nieletni palacz czuje się uzależniony, równie wielu pali już od co najmniej dwóch lat. Zdecydowana większość pali w domu i w szkole, samemu kupując papierosy, co jest łamaniem prawa. Czytając cały raport, można odnieść wrażenie, że vaping wśród polskiej młodzieży jest prawdziwą plagą. Ogromne liczby robią wrażenie. Wiadomo, trzeba dbać o młodzież. R P D tym raportem chce zwrócić uwagę na to, że sprzedaż nieletnim w Polsce hula jak ta lala i nie ma żadnych realnych kar ani konsekwencji z tego tytułu. Jedyne, co mnie martwi, to ostatnie zdanie w raporcie. Ankietę przeprowadzono metodą K A W I, inaczej mówiąc przez internet, na próbie tylko tysiąca dwunastu polskich internatów. Zadam wam pytanie. Czy na podstawie ankiety internetowej, w której wziąć udział może dosłownie każdy, która jest przeprowadzona na względnie małej próbie, można wysnuwać tak drastyczne wnioski? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. Ja w opisie filmu załączam link do pełnego raportu Rzecznika Praw Dziecka. A teraz mega szybki rzut okiem na vapingowy ryneczek. W P U wypuszcza Argusa X, czyli Drag X z innymi napisami. Większych innowacji tu nie uświadczymy. Dalej Steamcraft Titan V dwa R D T A to ogromna bestia, która pomieści nawet pół butelki likwidu, słuchajcie, dokładnie trzydzieści dwa mililitry. Jest kilka usprawnień względem poprzedniej wersji, lepsza kontrola podawania płynu, większa możliwość kontroli przelotu powietrza, jest baza mesh do dokupienia. Nie wiem, dla kogo robią tak duże atomizery, może ktoś ma kompleksy. Nie wiadomo. Dobra, i ostatnia nowość to Vaporesso Swag P X osiemdziesiąt. Kolejny członek serii Swag wygląda naprawdę całkiem nieźle. Innowacja, atomizer zastąpiono Swag podem na zespoły grzewcze G T X oraz jest też całkiem nieźle ulokowany wyświetlacz na boku zasilania. Poda maksymalnie osiemdziesiąt watów i jest zasilany pojedynczym ogniwem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. I słuchajcie, w dzisiejszych newsach to już wszystko. Widzimy się w środę o osiemnastej na recenzji, piątek o osiemnastej Tomuś przeprowadzi Was przez Technikalia. No i oczywiście w newsach za tydzień ze mną o osiemnastej również. Do zobaczenia i cześć!